Po co kobiecie piękne pachy? Bo widać je częściej niż myślisz. Dezodorant Dove z nowymi składnikami odżywczymi pomaga łagodzić podrażnienia po goleniu. Dove. Po prostu piękne pachy.
Czasem podczas okresu aplikacja tamponu może być kłopotliwa. Wypróbuj nowy jedwabiście gładki O B Comfort. Dzięki unikalnej otoczce Silk Touch aplikacja i usuwanie O B Comfort jeszcze nigdy nie były tak łatwe. Poczuj się naprawdę pewnie. Nowy O B Comfort. Najbardziej komfortowa ochrona, jaką daje Ci tampon.
Powinien już tu być. Od dziesięciu minut.
Wiecie, co mi się przytrafiło? Mm. Wlepili mi mandat za prędkość!
Nam to się nigdy nie przytrafiło!
Od pięciuset lat tworzymy szlachetną harmonię smaku. Warka jasne pełne. Tak smakuje piwo.
Mmm, chyba ma niezły smak. Spróbujmy. W końcu to tylko pół kalorii. Mm-mm. Mm-mm. O nie, ja wybieram to, co najlżejsze. Coca-Cola Light. Sylwetka ze smakiem.
Od pięciuset lat tworzymy szlachetną harmonię smaku. Warka jasne pełne. Tak smakuje piwo.
Burn Energy Drink. Uwolnij ogień.
Na Polibudzie nie takie rzeczy, to myśmy na pierwszym roku kon... Gdyby mi się ta uszczelka nie ukręciła, to już...
Chcesz wafelka?
Kruche wafle przekładane pysznym kremem w pięciu smakach. Wafle familijne, jak to w rodzinie.
Czy kiedykolwiek mieliście uczucie, że wyssano z was całą energię? Właśnie. Ludzki organizm nie jest idealny. Nadmierny wysiłek naprawdę go męczy. Na szczęście Powerade dostarcza paliwa, węglowodanów. Więc pijcie. Jesteście bateriami, a baterie trzeba ładować.
Moje piękno ma nowe źródło. Capivit A plus E chroni i regeneruje moją skórę. Stosuję go na co dzień. Capivit A plus E. Wewnętrzne źródło pięknej skóry.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czy włosy zniszczone farbowaniem i stylizacją mogą znów być mocne i zdrowe? Tak. I możemy to zmierzyć. Profesjonalne badanie udowadnia, że nowa złota linia Pantene Pro V regeneruje i wzmacnia włosy. Mocne włosy nie boją się zmian. Kto nie wierzy, niech zmierzy. Teraz w Géant.
Czy kiedykolwiek mieliście uczucie, że wyssano z was całą energię? Właśnie. Ludzki organizm nie jest idealny. Nadmierny wysiłek naprawdę go męczy. Na szczęście Powerade dostarcza paliwa, węglowodanów. Więc pijcie. Jesteście bateriami, a baterie trzeba ładować.
Burn Energy Drink. Uwolnij ogień.
Hi.